Dzień dobry, właśnie odebrałem sobie paczuszkę. Przyszła do mnie zębatka przodu. Mam nadzieję, że dobra. 28 zębów. Zaraz sobie rozpakuję, zobaczę, jak to wygląda. Zobaczymy, jak to wygląda. Duża koperta. Original. Mam nadzieję, że dobrą zamówiłem. 3 mm offset. Chyba ta. Made in Taiwan. Takie maleństwo. 28 zębów. Chyba się zgadza wszystko. Tu mamy jeszcze śrubki. To wszystko. Dobra, co ja tutaj potrzebuję? Imbusa. Mam nadzieję, że takiego mam. Dobra, mam nadzieję, że takim zestawikiem to pójdzie. Nie wiem, w którą stronę. Myślę, że w tą. Dobra. Poszło. Dobra, zeszło. Dobra, łańcuch sobie ściągnę. Tutaj na razie na bok dam. O, pyk. No, tak go będę smarował. Dobra, tu mamy takie trzy imbusy. Bardziej nie, w sumie to są torksy. No i tyle, cała wymiana. Taka jest różnica między nimi. Jest trochę mniejsza. 4 zęby. Tak to wygląda. Dobra, odkręcamy, zmieniamy i jedziemy na jazdę próbną. A później jeszcze będę robił serwis Amorka, taki druciarski, jak to majster gada. Dobra, Torx 25. Nie było jakoś mocno dokręcone.
Nie mam tutaj żadnego takiego biurka w garażu, żeby sobie to położyć gdzieś fajnie i nagrywać, dlatego nagrywam na takich kafelkach w garażu. Ale też idzie. Śrubki dam nowe, jak są, to dam. Tam jest taki klej do gwintów też oryginalny. Na tych też jest taki zielony. No, ściągamy. Tak sobie trochę oczyszczę to. Dobra, powiedzmy, że jest czyste. No, na szczęście pasuje wszystko. Fajnie. O, cyk. Dobra, i skręcamy to. Zobaczę sobie, czy jest ten sam offset. Ja. Dobra, zamówiłem na szczęście. No i śrubeczki nowe damy. Będzie elegancko. Dobra, trzeba to dokręcić tak, żeby mi to nie odpadło podczas jazdy. To są jakieś, kurde, newtonometry, ale ja nie mam klucza. Także ręką. Tak mniej więcej. Tak jak było. Cyk. I cyk. Siedzi dobrze. Siedzi dobrze. Lekko sobie tą powierzchnię tutaj oczyściłem, bo tu jakiś piasek był. Tak jest wszystko spoko. Najważniejsze są te tutaj, gdzie łożysko chodzi, nie? I tu, i tu. No i tyle, nie? Zakładam. Tylko trzeba pamiętać o łańcuchu. Tego nie przełożę. Chociaż pewnie dałoby radę.
Nie wiem, czy teraz łańcuch nie będzie za długi. Przerzutka będzie teraz bardziej się... Nie, będzie dobrze. Dobra, skręcam to i jedziemy na jazdę. Dobra, sprzęt już zamontowany. Kamerkę już mam na klacie. Zaraz jedziemy. No. Wszystko złożone. Jeszcze zobaczę, czy przy okazji, czy ten amortyzator strzela. No i tak będę go serwisował dzisiaj jeszcze może, albo jutro. Nie wiem, czy zdążę, bo na drugą mam do roboty. Dobra, jedziemy zobaczyć, jak to chodzi. Dobra, mam tu taki podjazd przed sobą, ale już widzę, że lepiej to chodzi. Jest dobrze. Mam większy moment obrotowy, że tak powiem, na tej jedynce już tutaj. Także w góry teraz mogę jechać i się spinać. Ciekawe jak z prędkością maksymalną, pewnie jest mniejsza dużo. Dobra, jadę zobaczyć ten amortyzator, czy dalej strzela. Dobra, nic nie słychać. Faktycznie może to przez ten błotnik było. Musiałbym go założyć i sprawdzić. No ale najpierw zrobię ten serwis tego amorka. Sam sobie go przesmaruję. Jak sobie samemu nie zrobisz, to nie będziesz miał. I co, jak te podjazdy wyglądają? Jest dobrze. Z prędkością maksymalną tak samo. Także dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka.